Yy, widziałem, że ostatni odcinek się przyjął, a więc postanowiłem nagrać jeszcze jeden. Tym razem z Clash Royale'a. Otworzymy sobie tę skrzynkę Silvera, akurat mam. No, słabo. Yy, ogólnie <laughs> nie lubię tej gry, ponieważ jest to strasznie pay to win. Ym, co jeszcze takiego chciałbym powiedzieć? A, dziękuję Ci, Husar, za ten deck, chociaż tak trochę mało defensywny jest. Tak jak na mnie. Piszcie w komentarzach, do jakiego klanu mogę wbić. Tak sobie podróżuję trochę. Zaatakujemy może kogoś. Może wyjdzie, nie? Próbowałem już tyle razy wbić do tej piątej areny, że to jest masakra jakaś. Ech. Nie znoszę tej gry, to jest takie... To jest takie trochę nie fair. Na jednostkach polega tylko ta gra. Jeszcze Primo no super po prostu. Proszę, daj. Super. Dajcie mi Hoga, proszę, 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 proszę. Boże, jaka ekscytacja. Bijcie tą wieżę. Ładnie, szczerze mówiąc. Pięknie wyszło. Jak na, jak na pierwsze sekundy. Pięknie. Jeszcze obita główna wieża. Super. Nie. Husar, proszę daj mi jakieś zamienniki. Zamiast na przykład Valkyrie. Co teraz nie będę gadał trochę? Mhm. Myślę, że to już jest wygrane. Jak na oko. Bardzo się cieszę, że przyjęliście mnie w grono YouTube'a. Kurczę, cztery H P zostało wieży. To idziemy barbami. Nie ma co. Nie, Hog. Ta jednostka jest taka upierdliwa, że to jest coś... O, dobra, wygraliśmy. Już raczej nie ma szans. No. Może jeszcze trzy ataki zrobimy i dzisiaj odcinku wystarczy już. Jutro będą dwa kolejne. Uuu, okej, wygraliśmy. Uff. <laughs> Coś dobrze dzisiaj idzie. A nigdy mi tak nie, nie wyszło, nie? Tak, ładnie.
Widziałem, że Husar kupował gemy, to ja też coś dokupię. Chociaż już na coca wywaliłem za dużo pieniędzy. No to jeszcze raz, co, co mi zostało? Tutaj tylko się atakuje. Nie, nie wiem co powiedzieć. Dziękuję w ogóle za te dwie subskrypcje, ale to jest dużo. Jak na początek jedenaście łapek w górę i pięćdziesiąt cztery wyświetlenia. To już naprawdę miazga, nie? Bardzo dziękuję. Postaram się jak najlepsze te filmy robić. Yy, mam nadzieję, że stuknięć mojego palca już tak nie będzie słychać, jak przedtem. Kurczę, nie wiem co mówić. W ogóle bez twojej pomocy, Husar, to bym tak szybko się nie wybił. I teraz dopiero widzę, że tym, tym takim się idzie, idzie grać. Jak zaczynałem wtedy, co mi podał, podał Husar, to strasznie lamiłem. Nie. Znerfią tego Prince'a w końcu, czy nie? Ale ładnie idzie. Na razie będą takie krótkie odcinki dosyć. O, teraz Hog i Freeze. W ogóle ja już na tej arenie mam chyba wszystko, co możliwe, nie? Wszystko już zdobyłem, oprócz lawy. I, no, oprócz lawy. To tu są tacy trudni przeciwnicy, no. Jak Chińczyk się trafi, to, to prze, przegrałeś, jak na moje. W ogóle to są jakieś no-life'y, czy nie wiem, cheaty mają. Cokolwiek. Okej. Wygraliśmy. Chociaż? Nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Nie ma tak łatwo. Um, Okej. Pójdźmy tutaj w defensywę. Um, Okej. No, wygraliśmy. Chociaż? Nie. Nie, nie, jeszcze nie. I teraz. Um, jest pierwsza korona. No i chyba ostatnia. Zdążyłem ją sobie wbić, nie ma szans. Leci jeszcze Prince, ale to raczej odbijemy. Barby. Ojojo, ma, ma jeszcze szansę wbić tę, tę koronę. Gwiazdkę już co za jestem przyzwyczajony.
Jak znowu mi ucięło dźwięk na początku, to przepraszam, napiszcie w komentarzach, co to, co to może być. Z- zaczynam mówić zgodnie z odliczaniem tego od Mobizena, a dalej mi ucina. Okej, mamy Crown, Chesta. dwieście osiemdziesiąt cztery golda, gemy. Powinni zwiększyć ilość gobliny, gemów. Knight, miniony, z których nie korzystam. I Tombstone. Ja już mam za dużo tych upgrade'ów. O, właśnie, Hoga mogę ulepszyć. Piąty level. Żeby na moim poziomie siedzieć w arenie czwartej, ja już powinien być gdzieś tutaj, jak reszta. Ja tak siedziałem, już byłem, już byłem chyba piętnaście pucharów od tego, nie? I spadłem znowu do... no tylu. Strasz, straszna mordęga wbijać tutaj puchary. Naprawdę. Gadam teraz zupełnie bez sensu, tak zdałem, zdałem sobie sprawę teraz. Może z kimś z klanu zawalczymy. Bo się boję. <clears throat> Możemy zaraz przejść też na co co. Zrobię cięcie i możemy tam powalczyć. Dam mu Hoga. Temu też. Tu coś się działo. Dobra, nieważne. Robimy cięcie i przechodzę na Clash of Clans. Chwilka. Okej, jestem z powrotem. Już ładuje się Clash of Clans. Coś tu się działo, jakby nie było. Zapraszam do wbijania do klanu. Bardzo, bardzo mi, bardzo miła atmosfera i widzę, że kolegi Maria, który był, co powiedziałem, że niedawno dołączył w tamtym odcinku Clash of Clans, już go nie ma. Już aż sprawdzę, co się stało, nie? Hmm, ciekawe. O, właśnie. Aha, zaraz wraca. Okej. Coś sądzę, że te zaraz wracam będzie na taką dłuższą chwilę. Za sześć dni hogi będą na trzy. W ogóle kiedyś miałem strasznego rusha, nie? Byłem głupi, patrzyłem tylko na pucharki, nie? <clears throat> Teraz niedawno wybiłem się tak z tego. Chociaż mam, mam chyba, mam chyba nawet wojsko, może nie, nie mam. Kurczę. Hmm. Nie wiem, możemy się pochallenge'ować. Teraz naciągam. Sprawdzę, czy będzie mi dobrze słychać. Jak nie, to niestety odcinek pójdzie do kosza. Chociaż.
Staram się naprawiać błędy, że mnie słabo słychać, albo na przykład stukam tym palcem po ekranie. Wizard nie chcę. Napiszę, żeby się przywitali. Okej, jeszcze o challenge poproszę. Ech. Tym wojskiem powinienem dać radę, tak sądzę. Dwa spile. Okej, mogę atakować. O ile mi ktoś tego nie zabierze? Zdążyłem, okej. Teraz muszę wykminić jakiś sposób dobry, żeby to trzymać i jednocześnie atakować, bo zaraz mi telefon spadnie. Naprawdę. Ojoj, oj, deszcz pada u mnie. Przepraszam za hałas. Yy, mieszkam tak na piętrze, a więc o okna stuka. Mm, na kanon dosięgnę, kurczę. Słabo? Nie, nawet, nawet okej. Bum. Okej. Puszczamy gigi. No nie, miał C C. Ojej. Zepsułem. Zepsułem totalnie tak teraz. No, pięknie. Kurczę, zapomniałem, że tutaj ludzie z tego mają też C C. Z klanu. Ups. Ale dwie gwiazdki będą, coś tak, coś tak czuję. Gdzie on ma T H? Mój kolega Tomek. Nie ma. Teraz tylko pilnować parki, żeby <laughs> nie było takiej wtopy jak ostatnio na odcinku. Ale tak w sprawie częstości częst... Nie umiem się wysłowić, gadam od tak od czapy. Ojej, King. Yy, o częstości wrzuc- wrzucania odcinków, tak nie wiem, coś koło dwa odcinki trzy dziennie. U, nawet sto procent zrobił. Ej, nie spodziewałem się. Hm. Dwa, trzy dziennie, tak coś, coś tak czuję. Napiszcie, co mogę jeszcze nagrywać, bo tak <laughs> siedzę, niby nagrywam, ale gadam coś zupełnie głupiego, nie? Będziecie się śmiać w komentarzach.
Okej, po tym ataku kończymy, bo już trzynaście minut to się będzie wrzucać do północy. Z moim internetem to naprawdę długo. Gdzie jest ta Queen się zapodziała? Tutaj, biegnę. Włączę jej ability jeszcze. O, jeszcze coś jest. Ho, ho. I tutaj. Tak sobie przybliżymy. Jak zrobią mi się te Baby Dragony, co wspominałem o nich na pierwszym odcinku z Clash of Clans, yy, pokażę jakąś strategię. A i dziękuję, nie pamiętam twojego niku dokładnie, ale podpowiedziałeś mi, żeby robić filmiki z losowymi strategiami, czy coś takiego. Doczytam to jeszcze i przemyślę, tak jak ci opisałem. Pisali? Siemka Ety, witam Ety. Okej, dziękuję. Dziękuję mój, moi przyjaciele z klanu. No to tak, na tyle dzisiaj odcinków. Jutro będą kolejne dwa, jeśli się wyrobię z czasem. A sądzę, że się wyrobię, bo teraz w szkole pauza na cztery dni. Chyba na cztery. Okej, to trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie, co poprawić. Jak mówiłem, na początku będą, będzie, będzie to jakoś zła, jak to, jak to zawsze. Okej, to bye, trzymajcie się, nara.